No i tak, mamy tutaj laptopa hpprobook 470 z tego, co widzę. Zobaczcie, Intel Core i7, nie wiem której generacji, ale dosyć szybko się fajnie uruchomił. Tutaj nie klikam, bo są dane prywatne klienta. No mówił mi, żebym go ogarnął, nie wiem, tam jakiś błąd się pojawia. System jest zahasłowany, więc będę musiał od niego poprosić hasło albo po prostu podstawić swój dysk z systemem, ale szybciej jest poprosić hasło, no i zobaczyć, co się tak naprawdę z tym systemem dzieje. Na ten moment to ja sobie go mogę otworzyć, zobaczyć, co tam jest w środku. Dysku magnetycznego na pewno nie ma, bo dlatego, że się tak szybko system uruchomił, że tutaj pewnie jest już coś zrobione, albo było od początku, albo był modyfikowany, modernizowany. Także zaraz zobaczymy, jaki jest stan układu chłodzenia i co tu można zrobić i co ten klient tutaj chciał, żeby mu ogarnąć. Także no jest jeszcze zbyt wczesna pora, żeby pisać. No 5:34 widzicie, która jest godzina. Także no, Batman nie śpi. Także tutaj no dopytam klienta, o co tu chodziło, co się tu robiło i zobaczymy, jak możemy mu pomóc, nie? Także do dzieła.